Dzień dobry. Wiecie, to jest naprawdę bardzo ciekawe, ale nigdy mi nie przyszło do głowy, że jeździłem tym samochodem tylko i wyłącznie w dwóch miejscach, ale nie w Polsce, w Stanach i w Omanie. No ale czas najwyższy przyszedł i to od razu w takiej super, hiper specjalnej wersji. Po pierwsze, wersja wyposażeniowa to jest Omotenashi, czyli top of the top, nie może być już nic więcej. W Niemczech czy w Anglii to się nazywa Takumi, a Takumi Version czy Takumi Top, nie pamiętam. U nas się to nazywa Omotenashi. A ten samochód, z którego Was dziś witam, to jest Omotenashi DigiMirror, czyli wyposażony w tak zwane cyfrowe lusterka. A więc zamiast lusterek zewnętrznych mamy tu kamery. Oto krótki wykład, jak działa cały ten system cyfrowych lusterek, jak to się ładnie nazywa. Więc najpierw tryb naturalny. Z czymś takim jeździ się cały czas. Jest to po prostu taki widok, jaki byśmy mieli z normalnych lusterek, tyle że na dużo mniejszej powierzchni niż w przypadku normalnych, przecież ogromnych lusterek Lexusa. Ale, co istotne, można wywołać inny tryb widoku. Wystarczy, o tak jak tutaj pokazuję, trącić którykolwiek z kierunków na kółku służącym do ustawiania lusterek. I otrzymujemy widok z dłuższej ogniskowej, czyli po prostu w bardzo długim, szerokim ujęciu. Tak naturalny, tak pełny, długi. Niestety nie daje się jeździć z czymś takim na stałe. Po rozpędzeniu się do pewnej prędkości lub po upływie jakiegoś tam czasu widok sam przestawia się w ten tu symulowany czterema kancikami, czyli to, co widzimy w trybie naturalnym. W trybie naturalnym oczywiście możemy zmieniać kąt Tak jak w zwykłym lusterku. Ale żeby zmienić inne ustawienia, trzeba wcisnąć tu menu i tutaj się reguluje wszystkie lub prawie wszystkie funkcje związane z cyfrowymi lusterkami. Jak widzicie teraz, obraz na wyświetlaczu, czyli lusterku, nie jest nawet w połowie taki, jakiego byśmy się spodziewali pięć lat temu po smartfonach, a co dopiero po najnowszych smartfonach. Nieco lepiej to wygląda w ujęciu dłuższym, ale i tu praktycznie niemożliwe jest odczytanie na przykład numeru rejestracyjnego, który notabene, jak widzicie, jest automatycznie odwracany. Zupełnie nie wiem po co. A to, że obraz jest takiej jakości, oznacza tylko jedno. Najlepiej to obejrzyjcie teraz na filmie, w którym pokazuję parkowanie w garażu. Wjeżdżam do swojego garażu. Patrzcie dokładnie, co będzie widać w lusterkach, czy w wyświetlaczach tych kamer. Wjeżdżamy do relatywnie ciemnego wnętrza. Ja już mam przygotowany otwarty garaż. Nie, nie ten u sąsiada, ten następny. I zobaczymy, jak się będzie wjeżdżało. Ja znam ten garaż od osiemnastu lat. Mam w nim poustalane punkty, według których manewruję i według których wjeżdżam na jeden raz do garażu samochodami około pięciu metrów, czyli tak jak właśnie ten Lexus. Jak widzieliście w lusterkach, można zmieniać widok szerszy, bliższy, a po włączeniu wstecznego biegu widok się opuszcza i pojawiają się linie oznaczające bezpieczeństwo ruchu. Ja niestety nie jestem w stanie w tych niby lusterkach, w tych kamerach, w tych wyświetlaczach zorientować się, jak blisko jestem prawym tylnym nadkolem od futryny bramy.
No przecież nie obedrę samochodu tylko dlatego, że mam cyfrowe lusterka. Trzeba to zrobić bardziej na piechotę, ale wstyd, dopiero za trzecim razem się zmieściłem. A i tak muszę nawracać, żeby wjechać na wprost. Nie. Nie, to chyba najlepiej by określił pan Nikodem Dyzma ze szlachty kurlandzkiej. A do cholery mnie z taką miłością. Jeszcze parkuję. Jeszcze parkuję. Wstyd. No dobrze. To skoro już wiecie, jak te kamery działają w garażu i jak się je ustawia, to czas pojechać w drogę. Od razu, żeby mieć to z głowy, powiem tak. Skoro mają to być tylko kamery na zewnątrz, to po co nam takie wielkie dyszle, które dodatkowo utrudniają przejeżdżanie przez bramy garażowe i tak dalej. Jak już, trzeba było je tutaj gdzieś założyć w charakterze, taki, w charakterze takich małych pryszczy i to by całkowicie wystarczyło. To raz. Dwa. Okej, od biedy ja się zgodzę, że umieszczenie wyświetlacza tu lub tam ma pewne plusy. No bo jak patrzę w przód prowadząc, to wystarczy lekkie mrugnięcie w lewo i już widzę, co się dzieje za mną. Więc dobra, nie muszę robić tak, jak to się robi z lusterkami, szczególnie tak ogromnymi lusterkami, jakie są seryjnie w Lexusach. Ale, tak jak już to powiedziałem w filmie pokazującym, jak się reguluje. Co mi po tym, że one są chociaż trochę bardziej przypominającym optymalne miejscu. Znaczy, tamto jest mniej więcej w tym samym miejscu, gdzie patrzy się na lusterka, więc to się nie liczy. Ale to, co mi z tego, że ono jest w tym mniej więcej optymalnym miejscu, jeżeli jest A, lekko licząc trzy razy mniejsze powierzchniowo od tego, co dają mi normalne lusterka, które i tak przecież wystają tyle samo na zewnątrz, co te dyszle z kamerkami.
A jeszcze w dodatku, jak też o tym wspomniałem w filmiku, obraz na wyświetlaczach pozostawia bardzo wiele do życzenia. Bardzo. Jeszcze w dodatku, tak naprawdę, no dobra, można się przyzwyczaić do tego, że to jest w tym miejscu, bo jak człowiek kiedyś tam raz w życiu jeździł maluchem, a jeździłem nawet całkiem sporo, no to lusterko boczne było mniej więcej w tym miejscu. Ale nie, reasumując, nie polubiliśmy się i się nie polubimy, a już szczególnie za dziewięć i pół tysiąca złotych, a tyle kosztuje dołożenie tej opcji w tym cudownym samochodzie. Nie. Nie. I jeszcze raz nie. A teraz, skoro już mamy za sobą część nieprzyjemną, przejdźmy do tego, czym jest samochód. Warto zacząć od truizmu, który muszę powtarzać stale i wciąż. Lexus to nie jest samochód, który się kupuje bezpośrednio jako alternatywę dla niemieckiej Wielkiej Trójcy. Nie. Dlatego, że Lexus nie próbuje rywalizować o klienta, tak jak to robią Niemcy, czyli stosując Bóg wie jak potężne silniki, stosując najnowsze nowinki nowinek technicznych. Nie. Nikt nigdy nie ukrywał, że tak zwany infotainment, czyli zarówno systemy sterowania multimediami, jak i systemami pokładowymi są, delikatnie mówiąc, mocno zapóźnione. Ja nie znoszę tego tutaj touchpada gładzika, bo w czasie jazdy to już, Chryste, czy ja to naprawdę powiedziałem, to już wolę mieć dotykowy ekran, gdzie też będę musiał odwrócić wzrok od jezdni, ale przynajmniej od razu trafię w to, co mnie interesuje. A tak to jest koszmar, jeżdżenie tutaj i wystarczy, że masz człowieku zbyt suche palce, albo, nie wiem, tak jak ja w tej chwili, oparzony czubek palca i ta dotykowa powierzchnia już nie chce reagować tak, jak powinna. Więc wszystko razem jest do bani.
Ale absolutnie cała reszta, którą się dostaje od Lexusa, wszystko jest pod jednym hasłem. Nikt nie otoczy cię tak fantastyczną atmosferą. Od nikogo nie dostaniesz tak fenomenalnego wykończenia, takiej solidności, takiej jakości postrzegalnej, dotykalnej. To jest to, czym Lexus walczy o klienta. Proponując samochody nie będące rywalami dla Bóg wie jak szybkich Niemców, nie będące rywalami dla Bóg wie jak wyścigowo prowadzących się Niemców, chociaż nie próbujcie sobie wyobrażać, że z tego powodu jakikolwiek Lexus będzie się gorzej prowadził. Nie, one się wszystkie świetnie prowadzą. Natomiast nie służą do tego, żeby jeździć wyczynowo, żeby jeździć a, jakoś strasznie szybko po zakrętach. Co nie znaczy, że nie potrafią jeździć szybko. Nawet jeśli, no dobra, ogromna większość Lexusów to są w tej chwili hybrydy, a co za tym idzie, mamy tu do czynienia z tak zwaną elektroniczną bezstopniową skrzynią biegów, czyli E C V T. A nie oszukujmy się, no ja też nie jestem bezkrytycznym wielbicielem C V T czy E C V T z jednego podstawowego powodu. Mianowicie efekt akustyczny ślizgającego się sprzęgła to jest coś, co każdego kierowcę przyzwyczajonego do czegoś bardziej analogowego nastawia od razu negatywnie. Ale wiele razy już mówiłem o ogromnych zaletach skrzyń bezstopniowych, które w przypadku hybryd, tak jak to pokazałem na swoim filmie o hybrydach, bardzo, bardzo polecam obejrzenie. Łączą w sobie trzy zupełnie różne napędy, dwa silniki elektryczne i jeden spalinowy, w zespół napędowy, który potrafi e, naprawdę bardzo dużo. Przede wszystkim potrafi jeździć zarówno w trybie elektrycznym, i to nawet całkiem szybko, jak w trybie hybrydowym łączonym, przy czym szybkość przełączania się między trybami jest imponująca wręcz, a Bezwzględna, obiektywna dynamika tego zespołu napędowego naprawdę nie pozostawia nic do życzenia. Przy czym, tak jak to podkreślam za każdym razem, kiedy jeżdżę samochodami ze skrzynią C V T lub hybrydami, niezależnie od ich rodzaju, pełnymi hybrydami, dynamika ruszania z miejsca i pokonywania pierwszych fragmentów dystansów, tak jak zryw spod świateł i dojechanie do końca skrzyżowania, czy dojechania do miejsca, gdzie kończy się pas i trzeba wskoczyć. To jest coś, co imponuje nieprzytomnie. Zwykle określam to w ten sposób. Kiedy ruszam spod świateł, czy to hybrydą, czy dobrym autem ze skrzynią C V T, to do końca skrzyżowania rywalem dla mnie może być motocykl. Spójrzcie, ile mi zabiera czasu rozpędzenie się do pięćdziesięciu. Daje się minąć i poszli. Tryb normal. Dziękuję. Tadam. Oczywiście wszyscy będą patrzyli na parametr pod tytułem zero sto. zero sto. Ale on jest naprawdę tylko porównawczy. Zastanówcie się lepiej nad tym, co przydaje się w jeździe na co dzień. sześćdziesiąt, sto, tryb normal. osiemdziesiąt, sto dwadzieścia, sto, sto czterdzieści. Oczywiście e, <laughs> tak, czytnik limitów prędkości pokazuje sześćdziesiąt, mimo że jestem na drodze ekspresowej. No ale nic. Jadę, o, teraz się zmieniło. Jadę prze-, trochę za wolno, osiemdziesiąt.
Z jakąż łatwością to auto skacze w przód. Nie, nie będę pokazywał, jak się zachowuje powyżej stu czterdziestu kilometrów na godzinę, bo to jest po prostu nieprzepisowe. W każdym razie jadę w tej chwili z prędkością, jak widzicie, stu pięciu do stu sześciu kilometrów na godzinę po obwodnicy Warszawy. Cisza jest zasadniczo całkowita. Przy stu czterdziestu będzie niewiele głośniej. I to jest kolejny element, za który kochamy Lexusa. Oczywiście przy hybrydowym napędzie w momencie przyspieszania silnik spalinowy wchodzi na maksymalne obroty i zaczyna być głośniej, właśnie pojawia się ten element ślizgającego się sprzęgła, ale to jest coś, do czego człowiek się bardzo szybko przyzwyczaja, szczególnie biorąc pod uwagę, że no, jedziemy raczej, jeździmy raczej ze, z prędkością stałą, a tu mamy wokół siebie takie otoczenie i jeszcze w dodatku audio Marka Levinsona. Ja uwielbiam jeździć Lexusami, nie dlatego, jak to jest w przypadku niemieckich producentów, że otaczają mnie dziesiątki i setki gadżetów, tylko dlatego, że jest tutaj tak spokojnie, tak luksusowo, tak z klasą, a bez wysiłku. Pewnie. Chciałbym, żeby obecny już tu na pokładzie system Apple CarPlay, notabene bardzo dziwne, bo w bliźniaczym technicznie samochodzie, czyli w Toyocie Camry, Apple CarPlay nie pojawił się jeszcze i nie zanosi się na to, żeby się miał pojawić. Żeby ten Apple CarPlay tutaj był również bezprzewodowy. Nie mamy tutaj matrycowych, w pełni aktywnych lamp. Nie mamy jeszcze bardzo wielu różnych systemów, którymi imponują niemieccy producenci i które ja bardzo, bardzo sobie cenię. Problem jest jeden. Przez wszystkie te lata, kiedy mam do czynienia jako dziennikarz z samochodami, przez wszystkie te lata, kiedy mam do czynienia nie tylko jako dziennikarz z Lexusami, mam jedno spostrzeżenie.
Samochody niemieckie bardzo często robią mi jakieś numery właśnie związane z tymi najnowocześniejszymi systemami. Pokazałem Wam to kilkakrotnie. Natomiast nigdy, przenigdy nie miałem najmniejszej awarii w Lexusie. Awarii dotyczącej czegokolwiek. A, przepraszam. Raz zostałem pozbawiony samochodu przez montowany w Polsce wadliwy system alarmowy. Konkretnie jego y, część odpowiadająca za tak zwany antynapad. Na szczęście y, w parku prasowym już bardzo, bardzo dawno nie stosuje Toyota tego systemu. Przestała go stosować praktycznie natychmiast po tym, jak zostałem postawiony na środku skrzyżowania z wyjącym samochodem, który się nie dał uruchomić ani zepchnąć. Bardzo interesujący pomysł. Ale to nie Lexus mnie zawiódł, tylko montowany w Polsce antynapad. Natomiast nigdy, przenigdy żaden system pokładowy Lexusa, żaden mechanizm Lexusa mnie nie zawiódł. A objechałem tymi samochodami co najmniej czterokrotnie Europę dookoła. Więc okej. Fakt, że ja to znam również ze swojego Subaru, gdzie e, najnowocześniejszych systemów nie uświadczysz, natomiast wszystko, co jest, to po prostu działa. No, w Lexusie nie dość, że działa, to jeszcze działa w ten sposób, że o, widzicie, mam teraz sześć i sześć średnie spalanie, mimo że jest to uśredniony wynik obejmujący również półgodzinne próby dynamiczne, powtarzane na kilka sposobów. Tak więc, co tu dużo mówić. Wsiadam tu i jestem w swoim własnym, przepięknym świecie. Okej, w tym akurat egzemplarzu nie czuję się optymalnie ze względu na nieudany zupełnie eksperyment. To jest tak strasznie nie po lexusowemu, że po prostu ręce opadają. Ale na szczęście to nie jest obowiązkowe.
Obowiązkowe jest to, jak tu jest pięknie i jakie tu są materiały, jak one są ze sobą spasowane i zmontowane, jakie tu jest audio. Tak, to mi się nawet podoba, że można sobie wywołać obraz szerszy, dalszy. Ale to jest naprawdę jedyny plus tych cyfrowych lusterek. Dziękuję, do widzenia.